Jakoby se čas vrátil o 100 let zpátky.
Jakbyśmy się cofnęli o 100 lat, stary dworzec ponownie spowiła para.
Staré nádraží se halí do závoje páry a strojvedoucí Stopičan mají plné ruce práce.
Maszynista ma pełne ręce roboty.
Musím odbrzdit lokomotivní brzdu, nastavit konění šoupátek a otevřít regulátor, čímž pustíme páru do válců a na začátek taky zahoukat.
Najpierw uwolnimy hamulec, potem kierunek jazdy, no i puścimy parę do kół. Ale na początek gwizd.
Provoz pravidelných osobních vlaků se tady přitom zastavil v roce 1998.
Linia została zamknięta w 1998 roku. Stacje są z dala od osad, dlatego zainteresowanie było słabe i przez to linię chciano rozebrać.
Nádraží jsou totiž daleko od vesnic a tak zájem o cestování slábl. Stát chtěl proto zdejší železnou dráhu zrušit. Část tratě už přitom tento osud potkal.
Część linii taki los już spotkał.
Dnes končí koleje tady v Unřicích, ale v minulosti pokračovali asi do 10 kilometrů vzdálených Ždánic.
Dziś tory kończą się tutaj, ale kiedyś biegły jeszcze 10 km w tamtą stronę.
Místo nich je teď cyklostezka.
Teraz jest tu ścieżka rowerowa. Po latach zastoju linię kupił prywaciarz.
Po letech chátrání nakonec trať koupil soukromník.
Przez weekendy wraz z wolontariuszami oczyścił tory i chce po nich jeździć
O víkendu ji s dobrovolníky vyčistil a chce na ní jezdit s historickými motoráky.
Co se týká dokončení celé zážitkové železnice, tak to se nám snad podaří za 3 nebo 4 roky a v tom případě tady vlastně bude hlavní provoz přes prázdniny a o víkendech.
historycznymi motorakami. Co się tyczy ukończenia całego użytkowego terenu linii, to będziemy gotowi za 3-4 lata i wtedy będziemy jeździć w wakacje i weekendy.
Dnes po trati svezl zástupce obcí ze zdejšího mikroregionu Ždánicko.
Dziś po linii jeździł przedstawiciel mikroregionu.
Ti by sem rádi přivábili více výletníků, třeba i do nedaleké vinařské obce Krunýř.
Ci chętniej by widzieli więcej turystów, choćby w niedalekiej, winiarskiej okolicy.
Ten plán, jakože malá zoologická, westernový městečko a nějaká tady pohoštění, občerstvení, půjčovna kol, že pro tady ten venkov a pro ten náš mikroregion bylo přínosem.
Mamy małe westernowe miasteczko, lokalne świeże produkty, wypożyczalnie rowerów, gdzie można poznać naszą wieś i mikroregion.
Zájemci se ale po staré trati můžou projet kdykoliv.
Zainteresowani mogą się przejechać pociągiem kiedykolwiek.
Na objednávku jim totiž vlak provozovatel vypraví.
Właściciel wszystko przygotuje.
Petr Minařík, Česká televize.